MIG 205L to jednofazowy, 200-amperowy półautomat spawalniczy przeznaczony do spawania metodą MIG-MAG w trybie synergicznym, jak i manualnym, do metody MMA oraz TIG-Lift. Spawarka posiada klasyczną, metalową obudowę o charakterystycznym kształcie. Od góry ma uchwyt do przenoszenia, z tyłu obudowy ma króciec do podłączenia gazu osłonowego oraz gniazdo 36 V do podłączenia podgrzewacza gazu. Z przodu zyskała duży kolorowy wyświetlacz LCD z pokrętłami regulacyjnymi, wyłącznik główny, gniazda prądowe z kablem do zmiany polaryzacji oraz eurogniazdo do podłączenia uchwytu MIG-MAG. W komorze podajnika znajduje się miejsce na 5-kilową szpulę drutu, pokrętło regulacji wysokości upalania drutu oraz mocny dwurolkowy podajnik drutu. W komplecie z urządzeniem znajdują się uchwyt MB15, przewód z zaciskiem masowym, przewód z uchwytem elektrodowym i stalowy prowadnik drutu. Zobaczmy teraz na panel sterowania urządzenia, jakie ma funkcje i jak się je ustawia. Panel sterowania i menu urządzenia jest w języku polskim. Sterowanie, wybór funkcji odbywa się za pomocą jednego pokrętła, które jednocześnie jest przyciskiem. Naciskając, akceptujemy dany wybór i przechodzimy dalej. Z kolei kręcąc, dokonujemy wyboru. I tak. Pierwszy wybór, którego musimy dokonać, to wybór metody spawania. Mamy do wyboru miga synergicznego, miga manualnego, metodę MMA i metodę TIG-Lift. W przypadku wyboru metody MIG manualny akceptujemy wybór. Urządzenie na kolejnym ekranie podpowiada nam sposób podłączenia przewodów spawalniczych. Kolejny ekran to wybór dwutakt, czterotakt.
I nasze wybory zostały zatwierdzone. W tym momencie regulujemy urządzenie tak jak każdy tradycyjny półautomat spawalniczy. Górnym pokrętłem regulujemy prędkość podawania drutu. Górnym prawym regulujemy wartość napięcia, a tutaj regulujemy indukcyjność. W przypadku wyboru miga synergicznego musimy wybrać program, a w zasadzie materiał, jaki mamy zamiar spawać. EWC to jest stal czarna. Tutaj mamy stale nierdzewne, aluminium i jego stopy, spawanie drutem samoosłonowym oraz lutospawanie. Wybierzmy sobie stal czarną. W kolejnym kroku musimy wybrać rodzaj gazu osłonowego, mieszanka, czyli argon CO2 bądź czyste CO2, średnica drutu, dwutakt bądź czterotakt. Tutaj musimy ustawić grubość spawanego materiału orientacyjnie. Na tej podstawie urządzenie samo dobierze nam wartość prądu spawania oraz napięcie. Ale proszę zobaczyć, urządzenie w żaden sposób, pomimo tego, że dobrało nam parametry, nie ogranicza nas w żaden sposób. Mamy możliwość ustawienia prędkości podawania drutu w pełnym zakresie, jak również w pełnym zakresie możemy zmieniać wartość napięcia. Urządzenie sugeruje nam, w którym miejscu według algorytmu tej spawarki parametry są dobrane najlepiej. Ta kreseczka wówczas znajduje się na białym polu. Co się stanie, jeżeli wybierzemy metodę MMA? Również urządzenie podpowiada nam sposób podpięcia kabli spawalniczych. Tutaj wybieramy typ stosowanej elektrody. Oznaczenie 60XX oznacza grupę elektrod rutylowych, łatwo spawalnych. Tutaj oznaczenie 70XX oznacza grupę elektrod zasadowych. Tu jeżeli wybierzemy średnicę stosowanej elektrody oraz grubość materiału, to urządzenie również w trybie synergicznym dobierze nam prąd spawania. W tym przypadku również nasz zakres regulacji nie jest niczym ograniczony, bo pomimo tego, że urządzenie wstrzeliło nas w jakieś parametry, to my i tak możemy sobie w dowolnym momencie te parametry w pełnym zakresie skorygować, zmienić.
Prawe pokrętło w przypadku spawania metody MMA zmienia funkcję na funkcję Arc Force. Zobaczmy jeszcze, co się stanie, jak wybierzemy metodę TIG. No tutaj urządzenie też nam podpowiada, w jaki sposób podpiąć przewody spawalnicze i również wybieramy średnicę stosowanej elektrody, jak również grubość spawanego materiału. Zapraszam teraz na krótki pokaz spawania. Będziemy m.in. lutospawać.
No.